BUDŻETOWANIE. Zapewne to znasz. Słowo, które w książkach i na kanałach inwestycyjnych brzmi jak klucz do wolności. A w rzeczywistości to smycz. Elegancka, kolorowa, z tabelkami i wykresami, ale nadal smycz. Mówią ci: zapisz każdą złotówkę, kontroluj, planuj, analizuj. Papier przyjmie wszystko, Excel się nie zbuntuje. Ale nikt nie powie ci prawdy. Jeśli musisz wszystko kontrolować, to znaczy, że już dawno straciłeś kontrolę. BUDŻETOWANIE działa, to fakt, ale tylko na początku. Kiedy dopiero wchodzisz w świat finansów, kiedy szukasz zasad, drogi, punktów odniesienia. To jak kółka treningowe na rowerze. Przydatne, dopóki nie nauczysz się jeździć. Ale gdy już masz dyscyplinę, gdy wiesz, po co pracujesz, dokąd idą twoje pieniądze, kim jesteś w tym wszystkim, BUDŻETOWANIE staje się więzieniem, choć myślisz, że działasz jak najlepiej potrafisz. Pieniądze to nie Excel, nie książka, nie podręcznik, nie kanał na YouTube. Pieniądze to decyzje, granice, cele i proces, który nosisz w głowie, nie w arkuszu. Bo żadne, nawet najlepsze planowanie czy BUDŻETOWANIE nie da ci wyników, jeśli pomijasz cel. A gdy masz cel, dyscyplinę i konsekwencję, osiągniesz efekty bez budżetowania. Nie musisz notować każdej kawy, nie musisz liczyć każdego pączka na mieście, jeśli wiesz, co robisz, jeśli rozumiesz, dokąd zmierzasz. Bogactwo nie rodzi się z kalkulacji, rodzi się ze świadomych wyborów, z wewnętrznej dyscypliny, z jasności celu. A kto dalej liczy każdy grosz, nie szuka wolności, szuka potwierdzenia, że jeszcze nad wszystkim panuje. Ale prawda jest brutalna. Jeśli musisz wszystko zapisywać, to znaczy, że już dawno straciłeś kontrolę. F P S. Formalizacja, pieniądze, spektrum.
Ten materiał ma wyłącznie charakter edukacyjny. Jest to tylko moja własna opinia, która nie stanowi porady i rekomendacji inwestycyjnej.